Jeżeli pan mnie pyta, czy prokurator powinien się tak zachowywać jak ja i mieć takie podejście, taki ostry język, czy nie.
Ale jednak tak.
Ale oceniamy, nie. Oceniamy to przez pryzmat tych lat, kiedy takie osoby jak ja, mam wrażenie, ja tego nie robiłam dla siebie, bo przecież wiadomym było, że tylko ciosy na mnie spadają i ja jestem gotowa ponieść konsekwencje, tylko ja być może widzę to również w ten sposób, że ludziom, którzy stracili wówczas wszelką nadzieję, że będzie inaczej. Ta prokuratura, która relacjonowała w TVP Info, my już to zapomnieliśmy, przeszukania, zatrzymania lekarzy w sprawie ojca Zbigniewa Ziobry. My tak szybko jakby o tym zapomnieliśmy i nie wyciągnęliśmy z tego do tej pory żadnych wniosków ani konsekwencji. Wtedy ta moja, bym powiedziała, taka niezłomność, ale nie lubię tego słowa, naprawdę, bo nie uważam się za osobę niezłomną i bynajmniej nie robiłam tego w celach celebryckich czy jakkolwiek innych. Być może teraz, mówiąc tak już zupełnie szczerze, ja w ten sposób chciałam ludziom dać ten promyk nadziei, że prokuratura nie jest taka.